We Wrocławiu jest prawie trzysta nocnych klubów. Szukasz miejsca dla siebie, ale nie wiesz, od czego zacząć? Nie wiesz, w których klubach się bawić? My zlokalizujemy je dla ciebie. Słuchaj programu Lokal. Lokal. Lokalnie we Wrocławiu.
Wyobraź sobie plac zabaw, na którym wszystko jest możliwe, a to, co się dzieje, zależy tylko od ciebie. Wyobraź sobie wystawę, której eksponatów możesz, a nawet powinieneś dotykać. Interaktywny plac zabaw, edukacyjny multimedialny labirynt czeka na ciebie we Wrocławskim Teatrze Lalek. Zapraszamy od jedenastego maja. Wrocławski Teatr Lalek, Centrum Sztuki W R O, Radio RAM.
Wydawnictwo Grasshopper przedstawia nową powieść Łukasza Śmigla, Muzykologia, czyli The Best of spraw damsko-męskich. Poznajcie historię miłosnego trójkąta i przekonajcie się, co łączy z miłością Cipasa, Zgreda, Morskie Słonie, Stinga i piracką twierdzę Stralsund. Muzykologia od czerwca w księgarniach i empikach. Książkę polecają Radio Złote Przeboje, Wirtualna Polska i Dziennik kropka p l.
Co roku w Polsce na choroby nowotworowe zapada około tysiąc dwieście dzieci. Pomóż, by mogły spełniać swoje marzenia. Kwestuj z nami na wrocławskim rynku dwudziestego pierwszego marca. Weź udział w konkursie Pokaż swoje serce. Regulamin konkursu na stronie internetowej w w w kropka zielone serca kropka p l. Buduj z nami klinikę Przylądek Nadziei. Patronem medialnym wydarzenia są Polska Gazeta Wrocławska, Radio Wrocław, T V N dwadzieścia cztery.
Już w ten weekend pierwsze w Polsce Dni Dewelopera. Zapraszamy w sobotę i niedzielę drugiego i trzeciego października na plac przy Kościele Garnizonowym przy wrocławskim Rynku. W programie wystawa ofert bezpiecznych mieszkań i domów, porady ekspertów, prawników i architektów. Dla najmłodszych warsztaty makieciarskie, gry i zabawy. Wstęp wolny. Konkurs i więcej informacji na budujemy kropka wroclaw kropka p l. Zaprasza Polski Związek Firm Deweloperskich Wrocław. Imprezie patronuje Radio RAM.
Czy wiesz, co w trawie piszczy?
Ostatnia w tym sezonie okazja. Zobacz, co w trawie piszczy. Szalony musical z życia owadów. Zapraszamy do Wrocławskiego Teatru Lalek od dwudziestego pierwszego września. Więcej informacji w w w kropka teatr lalek wrocław kropka p l.
Traffic City. Talk show w dzikim Wrocławiu, gdzie szeryf pojedynkuje się z nieznajomymi, gdzie rewolwery odpowiadają na pytania. Tylko w Traffic F M. W każdy piątek w samo południe.